Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Need for Speed Underground 2 i kontynuujemy sobie naszą karierę. Dzisiaj pojedziemy sobie poszukać nowego autka. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Trzeba pojechać prosto, później tam w lewo i w lewo, tam jeszcze raz i będę wtedy w salonie samochodowym. Okej. No to ciskamy. Zamierzam udać się do salonu samochodowego, zobaczyć, czy stać mnie czasem na jakąś nową brykę. Nie ukrywam, że mam nadzieję, że będzie jakieś fajne, wypasione auto, które zmieści się w moim budżecie. Ale póki co muszę tam jakoś dojechać. To chyba jednak nie będzie trudne. Dobra, jednak będzie trudne. Gdzie mam to? <laughs> Zgubiłem się. Ale te auta są silne. Wow. No nic. Tak czy siak jedziemy do salonu samochodowego. I ostro zakręt. Okej, to ten zakręt bardziej był po pijacku niż ostro. No ale jakoś był. No. Chcę wejść do sklepu elegancko. Zajechaliśmy tutaj jak prawdziwi kupcy. <laughs> O, to są też nowe auta. Co tu jest? Co to mają być za auta? Do czego to? Chyba no nie do wyścigów ulicznych. LOL, ja tutaj z taką nadzieją zajechałem, a takie gówno. Serio. W ogóle co tu, nie wiem, rodzinne auta sprzedają czy co? Co tu jest jeszcze w pobliżu dobrego? Jest ta gwiazdka, to pojedziemy do tej gwiazdki teraz. No bez sensu. To ja myślałem, że to jakaś faktycznie jakaś bryka będzie, a to nie no. Gdzie to mam dojechać, bo tej drogi na mapie za bardzo nie ma. A nie no, jest, tylko że nałożona. Co mam tu teraz skręcić? No mogę. <laughs> Ale niekoniecznie miałem tędy jechać. No ale okej. Przejechałem, nic się nie stało. Nawet lepiej niż ten wyszło. Okej. Tu jest ten zarobek. Hej, koleś, ten gość musi niedługo spadać. Czasu nie jest dużo, ale nie ma innego wyjścia. Musisz tam dojechać w ciągu 2 minut albo szansa przepadnie. Akceptuj. Gdzie to jest? O, w mordę! Eee, muszę pojechać na tą obwodnicę czy coś.
Ale jak tam później nawrócić, to ja nie wiem. Dobra, ale wiem, gdzie mam jechać. To ciskamy bez tutaj zbędnego przynudzania. Okej, no i teraz już prosto. I później muszę tam jakoś nawrócić szybko. West, east, nie, ja chcę na west. Ja chcę do góry. Kurde! Nie, tu chcę jechać! No do dupy, już nie zdążyłem. Zasrana droga, czego to prosto nie prowadzi, jak jest strzałka prosto. No aha, okej. To ja tak popatrzyłem. Bacon w chwili tędy. <laughs> Głupie znaki. To jest zbyt trudne takie, ten ruch drogowy w ogóle. Dobra, ale czy ja tu gdzieś dam radę jakoś wyjechać? Ja tu nie dam rady wyjechać, ja muszę tam... O nie. Teraz już na pewno nie zdążę. Tędy gdzieś dojadę? Nie. Chociaż jeszcze może naokoło zdążę. 30 sekund? Nie, nie, nie zdążę. To nic, trudno. Co tu jest w ogóle? Sklep z dodatkami. Aha, to są te dodatki. Dobra, niech ten czas upłynie, bo już tak wiem, że ja tam nie zdążę dojechać. Chociaż pewnie bym może zdążył jeszcze, ale to już... Zobaczmy, gdzie bym dojechał te 15 sekund. Żebym mógł sobie później pluć w twarz, że nie spróbowałem. Możliwe, żebym zdążył. Tak! Można ponowić, o lol. Coś pięknego. Po prostu misja dla idiotów. <laughs> Sam raz dla mnie. Wow, fajnie. To teraz będę sobie tak wszystko ponawiał. <laughs> W ogóle nie trzeba starać, można sobie jechać jak się chce i tak można ponowić. To jest dobre w grach, że można ponawiać. Będę teraz powtarzał, ponawiać. Ja już tutaj taki zrezygnowany, a tu można ponowić, no nie. No nic, teraz. Oj, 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 ojku! No musiałem kogoś przedźgnąć. No nic, wykasował się tam. Ja pojadę sobie tam naokoło. A to teraz minuta czasu, to ja tam zdążę dojechać.
I już skręcamy. Do 90, za bardzo, za bardzo. Muszę to szybciej jakoś wykonać. 110, okej, no i to jest dobra prędkość. Później do 100 w sumie zeszło, ale... 110, 190, aaaa! Nie, ładnie. Dobra, gdzie ta gwiazdka? Tu jest. Sprawdź sam. Wow! Fajna okładka. <laughs> No dobra. Pewnie, że chcę zachować czasopismo. Okej, tam jest sklep z dodatkami. Dodatków ja nie chcę. Co ja tu jeszcze mam? Mam salon samochodowy drugi. A. No to pojedziemy sobie do tego salonu samochodowego. Może w tym będzie coś ciekawszego, bo patrząc na to, co było w tamtym, to jest porażka jakaś. Dlatego pojedziemy sobie tutaj, zobaczymy. Wow, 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 znowu ten głupi krawężnik, który mogłem wziąć po wewnętrznej. Nie lubię tych takich narożnych lamp. A w sumie to fajne, bo to tak jak się wjedzie na polskie drogi, to tak zawsze jak są te słupy gdzieś na rogu, to one są tak do ścięcia wystawione, a tutaj są jakoś zabezpieczone. Aha, taki słaby sklep, kiepski ma, małe ma podwórko. Podwórko. <laughs> No nie mówcie, że to są te same auta. Okej, te same auta. No nic, to wyjeżdżamy. Przydałoby się wreszcie jakiś wyścig pojechać. A to jest po drugiej stronie, to nie. Pojedziemy na ten zielony tam. Tutaj obok zaraz. Gdzieś tu się do niego wjeżdża, tylko którędy? Tędy? Ta, innej drogi nie ma. Co, to będziemy kręcić się po tym parkingu? Sprint. Wow, fajna trasa. Hej mały. Albo w to wchodzisz, albo wypad. Kierowcy szykują się do sprintów i nie chcą żadnych głupich gapiów w pobliżu. Jeśli masz kasę, masz miejsce w kolejnym wyścigu. Trasa toru wyścigu zostanie przesłana do ciebie SMS-em, jak tylko dowiemy się, że startujesz. Akceptuję. 300 tylko, ale zawsze coś. O, jak te auta fajnie już wyglądają. Ten już nitro, to proszę na prowadzenie, a tak to się w miarę moje auto jeszcze z nimi tu plasuje. Chociaż ten z tym nitro i nawet za bardzo mi nie uciekł. Także luzik w każdym bądź razie. Ja nie mogę tak zwalniać.
Przydałoby się tego wywalić stąd. No, to była dobra okazja. Bo w sumie nawet za bardzo nie musiałem zbaczać z kursu. O, tu będzie ciekawie. Przekombinowałem, przekombinowałem. Chociaż nie, jeszcze nie było tak źle. Ale za daleko go chyciłem. No nic, ale wyszedłem na to prowadzenie. Tylko że tamci troszeczkę mnie dogonili chyba. Chociaż nie, nawet nie tak bardzo. Dobra, to ja jadę sobie spokojnie teraz. To żem pojechał. Głupie auto. Dobra, nitro mnie tu dwa razy dupę uratowało w sumie. Teraz już muszę ostrożnie jechać. Żeby tego znowu nie spaprać. Kurczę, która droga jest krótsza? Chyba ta z lewej. Jadę tą. Ale tu wąsko. Aha, to jest pod prąd. No dobra. Znowu rozwidlenie. Pojadę tu z lewej. <laughs> Bo nawet wyboru za wielkiego nie miałem w tym momencie. No nic. Wow! Co to było? Się głupio pod prąd jedzie. Czy fajnie, bo emocje są, ale niebezpiecznie. Dobra, tu mnie nikt nie minął z prawej. Jest zwycięzca. Oh yeah, tak ma być. Dalej. Kontynuuj zwiedzanie, jeszcze pojedziemy sobie z jeden wyścig. To niebieskie może. Co to jest? Czy to jest daleko? No nie jest daleko. A Bacon Hills byśmy sobie zamknęli. Chyba tak zrobię właśnie. Dobra, jedziemy. Trzeba wyścig za wyścigiem tutaj kroić, żeby nic nie zostało. No, już czeka na mnie na wprost gdzieś. Chyba w tym odłamie, no jakaś dróżka w bok. <laughs> Po prostu nie trafiając w zakręt się dojeżdża na wyścig. Okej, dobre. Co to jest, drag? Wow, drag. Okej. Jakieś fajne są te teksty w sumie.
Czego to auto się tak buja? Zniszczony, co? O, w mordę, jak to spoprałem. Czy na dragach mi to auto zawsze samo skręca? Ta. Ja tu mam tylko trzymać strzałkę do przodu. Albo i nie. Wyjechałeś ostatni, serio, ale to głupie było. <laughs> Coś ten drag już nie jest taki łatwy. Dlaczego to auto mi skręca tam, gdzie nie trzeba? Dlaczego ono na dragu ma takie, ten... Dziwne sterowanie. To auto pod górkę ledwo daje radę. Okej, udało mi się zwyciężyć, ale ja już miałem zamknięty licznik, a gość mnie doganiał. To ledwo mi się to udało. No dobra, ale wygrałem. Reputacji nie dostałem. Pewnie przez to, że od nowa było dawane. Dachowe wloty powietrza. A to jest nie, to wyglądu nie chcę poprawiać. Żebym nie miał na co hajsu wydawać. Dobra, teraz sobie skręcimy tam w lewo. Jeszcze z jeden przejedziemy może. No, można by jeszcze przejechać. Chociaż w sumie też będzie tyle, tylko sobie tam dojadę jeszcze, tak o. A później mnie i tak gdzie indziej pewnie pojawi, gdzie indziej się pojawię. No ale trudno. Co to w ogóle jest za typ wyścigu? Albo może go pojadę? Tylko że tak, on jest gdzieś pod spodem. Z tym nubkiem bym się pościgał, co to jest za jakiś ten... O, złap go, okej.
Step on up and get ready for the jackal, 'cause I'm gonna tear you up.
Gość co ucieka. Gościu, właśnie chyba cię zostawiłem z tyłu.
O kurczę, pozbierał się już. Uuu. No to wieje. A nie, już się gdzieś tam zagrzebał. Chociaż? Jedzie, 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 jedzie. Tylko czy mnie dogoni? Na tyle. Czy może zdążę mu zwiać? Zdążę. W głupią drogę wjechałem. Możliwe, że nie trafi, ale chyba trafił. No. Chociaż coś ta odległość stoi. No nic, gdzieś jadę, zobaczymy, jak to wyjdzie. Szkoda, że nitro wykorzystałem. Szkoda, że gdzieś blisko nie jestem, bym go zepchnął gdzieś na dół albo coś. Dobra, przydałby się gdzieś skręcić. Bo tak na prostej drodze to ja tu szans nie mam uciec. W ten sposób tym bardziej. Zwiał mi, zwiał mi, zwiał mi, zwiał mi. Ścigać go, ścigać. Co? Ale te metry szybko uciekają. Chyba pierwszy raz to coś przegram. O, w mordę. Gość co ucieka. Mi się zaraz licznik zamknie. Czy gość w ogóle pojechał? Tutaj gdzieś jest. Na lotnisko gość jedzie? Tutaj, okej. Więc to czasem gdzieś nie zjechał. Pierwszy raz w tego typu wyścigu mam jakieś problemy. Czy problemy? Wreszcie jest jakaś rywalizacja. Gościu, co ty się świecisz? Okej, teraz muszę zdążyć zwiać na te 200 coś metrów. <laughs> Ja mam taktykę. Jest, dobra. Stuwa moja.
Yo, dude, got any details on the rumors of racing in the Hotel Plaza area?
Okej, to by było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia w kolejnym.
I hear it's a bunch of newbies with more bank than brains. Should be easy pickings.
I dodam jeszcze, że nie wiem, czy dam radę nagrywać tak jak chciałem, czyli codziennie jeden odcinek, czyli będę musiał się przerzucić na nagrywanie zapas.
Check it out and let me know. Thanks.
To się okaże dzisiaj, bo w sumie dzisiaj jest poniedziałek, pierwszy dzień do szkoły, odkąd zacząłem tą serię, więc się wszystko okaże, czy dam radę tak robić, czy nie.